Możemy głośno krzyczeć, że zorganizujemy imprezę Halowe Mistrzostwa Świata 2026 w Toruniu. I w tym ostatniej prostej do organizacji Mistrzostw Świata 2026 właśnie Kujawy i Pomorze, bo to partner jest obecnie Światowej Federacji, a impreza zostanie zorganizowana wspólnie z miastem Toruń i z miastem Bydgoszcz.
Przede wszystkim wielki ukłon i podziękowania w stronę naszych sportowców, którzy zasłużyli na to święto najwyższej rangi, ponieważ lekkoatleci naszego województwa od wielu już pokoleń, no sięgnijmy jeszcze do Bronisława Malinowskiego, ale potem dziś chociażby no, osiągają najwyższe z możliwych wyniki sportowe na świecie. Region zyska na popularności. Przede wszystkim będziemy świetnie wypromowani. Mistrzostwa świata przykuwają uwagę nie tylko zresztą środowiska sportowego, kibiców, ale również biznesu, ludzi kultury, turystów. To wszystko się będzie działo i to nie tylko w 2026 roku podczas mistrzostw, ale i wcześniej, kiedy będziemy promować przecież to wydarzenie. Nie ukrywam, czuję dreszcz emocji, ponieważ no, chcemy wypaść jak najlepiej. Nie odbędą się te mistrzostwa bez zaangażowania miasta Torunia, również miasta Bydgoszczy. To też stwarza fantastyczną okazję do zbudowania dobrej atmosfery współpracy. Na tym mi jako marszałkowi bardzo zależy.